Halo, halo, cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Grzegorz Cholewa, witam Was raz kolejny, to jest mój drugi odcinek oficjalny, drugi film, który nagrywam dla Was. A dlaczego to robię? Ponieważ chciałbym Wam serdecznie podziękować za wszystko, co się wydarzyło przez ostatnie dwa trzy tygodnie w moim życiu i tutaj na moim forum. Chciałbym bardzo podziękować za wszystkie, za fantastyczne komentarze, które tutaj są. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Fantastyczny kurs snajpera, petarda. Wow, piękna, piękna sprawa, powodzenia Grzegorz. Słuchajcie, dziękuję Wam wszystkim za tak ciepłe słowa i, i słuchajcie, w ciągu jednego dnia mieliśmy czterysta w ogóle chyba pięćdziesiąt odsłonień. Mamy już sześćset siedemdziesiąt wyświetleń, trzydzieści osiem lajków. No, no magia, po prostu, po prostu magia. Dlaczego teraz robię dla Was ten film? Chciałbym zwrócić uwagę, że mamy na naszym kursie już dosyć sporą grupę ludzi i chciałbym również zwrócić uwagę, że nasz kurs będzie, promocja naszego kursu będzie trwała do końca maja. To jest, to jest jedna z rzeczy, który chciał, którą chciałbym właśnie w tym, w tym odcinku również po, poruszyć. Ale co najważniejsze, chciałbym Wam w tym momencie pokazać tak naprawdę, co jest w środku, co się wydarzyło i jak to wszystko działa. Kochani, no, no i po prostu aż słów mi brakuje <laughs> do, do tego wszystkiego, co się wydarzyło. Chciałbym Wam tutaj pokazać jeszcze raz stronę, która wygląda w taki sposób. Jeżeli będziecie, wejdziecie ogólnie tylko na tą stronę, czyli london independent trading kropka co kropka U K, będziecie mieli coś takiego oczywiście. I żeby wejść gdziekolwiek, na przykład na forum, no to będziecie musieli się zalogować, prawda? Jest bardzo proste, możecie to zrobić przez Facebooka czy przez e-mail. Ja w tym momencie zrobię to szybciutko przez Facebooka, żeby, żeby pokazać um, Wam wszystkim, jak to będzie wyglądało, prawda? No i już jesteście w środku.
I oczywiście um, będziecie mieli dostęp tutaj do takiej sekcji jak forum. Niestety nie będziecie mieli oczywiście dostępu do kursów. Żeby mieć dostęp, trzeba będzie wykupić um, plan pricing i to jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej. pięćdziesiąt procent promocja będzie do końca maja. Później niestety kursy będą już w normalnej cenie. Oczywiście będą jeszcze też kursy G B, ale to nie o tym chciałem w tym momencie rozmawiać. Wróćmy do forum. Chciałbym Wam pokazać, co się dzieje na forum. Jeżeli się zalogujecie, tylko mailem oczywiście, bez żadnego dostępu, będziecie mieli dostęp do, do General Discussion Forum. Niestety nie będziecie mieli ani do forum kropka P L, ani do forum G B, ani do Investment Analysis. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że powstała nowa sekcja i tutaj też jest potężny plus i potężny bonus, ponieważ w tej sekcji będziemy mieli analizy na, na long term investment, tak? Czyli na długoterminowe inwestycje. Będziemy specjalnie szukać odpowiednich projektów, które są mocne w sile. To nie jest po prostu taki pump and jump, czyli to nie są analizy projektów, które będą po prostu szybko rosły i szybko spadały, bo nie o to nam chodzi. Chodzi o to, żeby inwestować w naszą przyszłość i tego będę starał się um, jakby to będę starał się wprowadzać do naszej tutaj firmy, do naszego społeczeństwa, naszego forum, żeby to wszystko, no żeby, żeby ludzie po prostu zarabiali kasę. No, o to chodzi, tak, żebyście mieli lepszą przy-, przyszłość. Także to wszystko, kochani, również um, cały kurs za jedną opłatę do końca życia jesteście tak naprawdę, um, jesteście u nas, tak? Jest, będziecie mieli dostęp do tego wszystkiego. Jak mówiłem, macie tylko, jeżeli tylko macie maila, macie tylko dostęp do General Discussion, prawda? No i tutaj, kochani, bardzo proszę, tutaj jest pełno um, jakby wiadomości, czy pełno y, nowych postów, um, które możecie sobie rozwinąć. Na przykład dzisiaj jest taki post wyrzucony, który mówi nam, że takie nowe forum właśnie powstało, prawda? E, wracając tutaj do tego forum, e, dlaczego jest takie forum stworzone, General Discussion? Ponieważ jest to forum dla każdego, żeby zadawali pytania, tak jak na przykład wy, którzy nie jesteście pewni, czy nie jesteście, e, chcielibyście sprawdzić, czy, czy to rzeczywiście działa, czy ja nie kłamię, czy, czy cała strategia jest, e, jest warta, prawda, tego czasu waszego i pieniędzy, które zainwestujecie, to to jest miejsce, po prostu wystarczy sobie kliknąć na e, Start Discussion i możecie zadać pytanie i wtedy każdy z was będzie miał dostęp do odpo- który, który, który może, to znaczy każdy z was będzie miał dostęp do komentowania tego, prawda? Czyli nawet moi studenci też będą mogli odpowiedzieć, że a nie, Grzegorz to jest oszust <laughs> i to jest, to jest nieprawda, albo to jest fantastyczne i, i, i to, to wszystko działa, tak? Tutaj ja osobiście i moi, um, moi szkoleniowcy e, też wyrzucają posty, prawda? E, kolejna analiza jak po sznurku, dwieście profit, e, tu jest jedna, prawda? E, mamy, no nie wiem, B T C short, proszę bardzo, skuteczność, boom, ale tutaj już widzicie wszystko tak naprawdę po fakcie, czyli, czyli no nic wam to nie daje, aczkolwiek na pewno daje wam to, że, że jesteście w stanie to sprawdzić. Dlatego stworzyłem coś takiego, żeby nie było, że, że, że po prostu jak gdzieś tam za, za plecami nie wiadomo, co się dzieje, ludzie wchodzą, płacą, a później płaczą, prawda? Coś takiego jest stworzone, macie jawnie, wszystko perfekcyjnie jest tutaj pokazane. Następny profit pięćset plus, no pięćset plus takie trochę po polsku, nie? <laughs> Ale to jest w funtach, <laughs> kurde. E, dzisiaj dziewięćset pięćdziesiąt profit. To wszystko jest tutaj, ale ja mówię, to wszystko jest po fakcie. I teraz um, ja wyloguję się, kochani, w tym momencie, tak? I szybciutko zaloguję się już jako, jako właściciel tutaj. I jak już będziecie tutaj u mnie, to będziecie mogli się tak właśnie logować w taki sposób. No i wracamy do strony i w tym momencie, kochani, będziecie mieli dostęp już do wielu, wielu innych rzeczy, a mianowicie online courses. Wchodzimy w pierwszą zakładkę tutaj po tej stronie i już będziecie mieli dostęp do ośmiu filmów, które dokładnie mówią o całej strategii, którą, którą ja stosuję, prawda, na rynku, która jest bardzo prosta, ale cholernie skuteczna. Oczywiście również też macie do pobrania lub do, do, do wglądu P D F, który jest tutaj podpięty. I oczywiście też będziemy dodawać jeszcze więcej, więcej wiedzy już w przyszłości, ponieważ tak jak Wam mówiłem, ten cały projekt się rozwija i rozwija się równie, równo z Wami, więc to jest coś niesamowitego. Online courses. Teraz przechodzimy do members. Słuchajcie, popatrzcie, co tu się wyprawia. To jest po prostu masakra, <laughs> mogę tak powiedzieć, bo mamy tutaj aż osiemdziesiąt chyba cztery osoby, um, e, które są tutaj u nas na forum, e, znaczy, które są u nas na stronie. Niektórzy, niektórzy już są studentami, niektórzy nie. E, e, mam nadzieję, że dojdą do nas, jakby w, w, połączą siły i będziemy razem, razem się uczyć i będziemy dalej, dalej pracować na rynkach, nie? Um, teraz jeszcze chciałbym Wam właśnie pokazać forum, tak? Jaki, jaki będziecie mieli dostęp do forum. Forum odpalacie tutaj i e, zaraz przejdziemy do sekcji, która najbardziej Was pewnie interesuje, czyli, czyli I T I forum kropka p Trading i tutaj już, kochani, macie bezpośrednio e, codziennie analizy moje oraz już studentów, którzy, um, e, którzy są tutaj u nas e, na forum, którzy już się uczą tej, tej strategii. No i jesteśmy tutaj już w środku forum kropka p l, prawda? I kochani, e, macie tutaj dostęp do każdej analizy, którą ja tak naprawdę codziennie wyrzucam. I kochani, no ciekawe miejsce, proszę bardzo. Ciekawe miejsce tutaj na przykład jest analiza podana i, i można już sobie korzystać bezpośrednio, prawda, codziennie. Popatrzmy, co się w ogóle działo. Um, słuchajcie, <laughs> e, tutaj mamy na przykład na sto profit osiemset, e, osiemset <laughs> funtów i słuchajcie, to nie jest, to nie są żarty, to jest naprawdę, to są naprawdę pozycje, tutaj są pokazane, możecie odpalić, dokładnie widzieć wejście w pozycję, tutaj macie profit, także każda jedna taka rzecz jest, jest, jest prawdziwa, to nie są żadne hokus pokus, to nie są żarty. Tutaj jest osiemset, chciałbym pokazać następną, nie wiem, co tutaj mieliśmy. Na sto, sto pięćdziesiąt małym lotem, to są nasi studenci, kochani, proszę bardzo, tutaj już poleciało e, e, i, i, i weszło, nie? sto pięćdziesiąt, e, brawo. Teraz mamy następną, e, następną analizę, następny dzień. E, co tutaj mamy? E, zaraz momencik, gdzieś tutaj jeszcze było. E, tutaj mamy złoto, tak? Które jest, pach, proszę, tutaj się złoto pięknie rozegrało, tu jest analiza, miała pójść na dół, tutaj jest moment wejścia w pozycję, proszę bardzo, sam szczyt, tak? Sam szczyt. No i tutaj już za mamy rozegraną pozycję, tysiąc trzysta funtów, <laughs> nie? Także, no a tutaj, żeby nie kłamać, no to już macie na, już macie na żywo, to jest ten ruch, który został wzięty, prawda? Um, także no niesamowite, nie? No, żeby, żeby tutaj już nie być gołosłownym, no to nawet wam pokazuję, o, tutaj widzę Bitcoin dalej leci bardzo ładnie. Tutaj wam, kochani, pokażę e, pozycję. Tutaj mamy, no to jest właśnie to złoto, które się rozegrało, proszę bardzo. Ciach, poszło tu, jeszcze można było ten ruch brać, oczywiście stop loss zostały zgarnięte, ale tego wszystkiego uczę e, na strategii. Tutaj mamy następną pozycję, e, proszę bardzo, to jest Bitcoin, boom, leci na dół, tak? Fantastycznie, wszystko się rozgrywa, kochani. To jest, to są wszystkie moje analizy, które też są dostępne oficjalnie, można zobaczyć sobie na TradingView. Tutaj jest long, oczywiście on tutaj spada ta cena, ale widać perfekcyjnie do, do momentu, w którym wyznaczyłem, ta cena doszła do góry. Także każda jedna analiza po prostu jest generalnie w punkt. Ja, słuchajcie, nawet nie liczę Proszę bardzo, tu jest następny long. Wszystko idzie jak w zegarku. Ja już nawet nie liczę, słuchajcie, jakiejś tam um, ilości tam wejść, które są dobre, które nie, bo to już kompletnie nie ma sensu. Straty mamy tak śmieszną i takie małe straty są w tej, w tej strategii, którą ja pokazuję i którą staram się uczyć, że to jest aż, aż po prostu, aż po prostu szok, tak? Eee, co mamy dalej, kochani? Um, B D C Long, proszę bardzo, tutaj była jakaś, jakaś analiza kogoś, aha, tutaj, tak, tu jest jakiś nasz, jeden z naszych studentów, Robert, Robert pytał się longa, ale automatycznie zaraz tutaj nasz trader Kamil zaraz szybciutko zwrócił uwagę na to i powiedział, że, że być może, być może jednak będą chcieli ciągnąć na dół, prawda, ponieważ widział pewne rzeczy na rynku, które mu na ten temat mówiły. Um, zobaczmy dalej, e, co tu się jeszcze wydarzyło. E, czekamy tutaj na sygnał. Na sto, nie wiemy, czy daleko w przyszłość, czy nie za, za daleko w przyszłość pojechałem. E, zobaczmy tutaj tą analizę. Proszę bardzo, analiza miała iść na sell. <laughs> Sell poszedł. Tu jest, tu jest momencik, przepraszam, zaraz odpalamy. Sell poszedł, pięćset funtów. Cześć, poszło, tak? Tutaj mamy <laughs> w tym samym ruchu y, mamy górkę czterysta funtów, poszło, tak? Słuchajcie, kto powiedział, że y, y, nie można brać dwóch pozycji w jednym, <laughs> w jednym ruchu? Oczywiście, że można, tak? To wszystko jest u nas, czyli, czyli u snajperów rynku, muszę tak powiedzieć, nie? To mi się bardzo spodobało i dzięki w ogóle za, za tipa tutaj. A mieliśmy fantastyczny kurs snajpera, to jest niesamowite, snajper rynku to my. Jeżeli chcecie, kochani, dołączyć do, do elity tak naprawdę rynku, która się tworzy w tym momencie w Polsce, to serdecznie, serdecznie zapraszam. Jeszcze raz mówię, nasz pięćdziesięcioprocentowy rabat będzie do końca maja. Jeszcze chciałbym Wam pokazać jedną rzecz. Mamy oczywiście coś takiego, to jest już ekstra, ale do wszystkiego macie tutaj, macie oczywiście dostęp, czyli mamy jeszcze coś takiego jako, jak live stream, prawda? Ja osobiście z Wami będę miał live wideo um, i tylko to jest dostępne dla grupy. To live wideo było kilka dni temu, czy około tygodnia temu, już nie pamiętam dokładnie. I tutaj, kochani, muszę Wam pokazać jedną fantastyczną sprawę. Był to w ogóle mój pierwszy live Tak, to ja tutaj jestem. <laughs> I chciałbym może, może tak, może chciałbym zacząć od tego w ogóle, co było na live'ie. Na live'ie chciał, chciałbym zwrócić uwagę na to, jak wyglądał mój wykres wcześniej. Mam nadzieję, że ja to szybciutko zaraz znajdę. O, dokładnie, tu jest ten moment. Tak, już pokazuję. Tak, to jest ten moment i chciałbym zwrócić uwagę, kochani, jak wyglądał mój wykres dawno, dawno temu. I oczywiście niektórzy z Was e, znają coś takiego i widzą, um, ponieważ to wszystko, co widzicie tu, te wszystkie bohomazy i te wszystkie linie i te wszystkie trendy, lin, linie trendu i tego, tego typu jakieś tam wielbłądy, wie, wiecie, jakieś wzory na, na wykresie, um, to wszystko jest po prostu jedna wielka pułapka, tak? Ja bym chciał to tak podsumować. Dlaczego? Ponieważ no wyobraźcie sobie, po co są tworzone takie historie. No, te historie są po, po, tworzone po to, żeby wciągnąć nas w pewną pułapkę, żeby, żeby jeżeli, no wyobraźcie sobie, jeżeli ty widzisz taką, taką linię trendu, prawda? Czy cokolwiek, no to jeżeli ty widzisz taką linię trendu, no to cały świat to widzi. Jeżeli cały świat to widzi, no to banki tylko na to, prawda, czekają, tak? I zaraz pokażę wam, o co, o co mi chodzi. Zobaczcie. Nie? Tutaj też jest taka linia trendu, która gdzieś tam się tworzyła. Eee, o, na przykład tutaj. Tutaj mamy ten knot i tutaj też można by było powiedzieć, że to jest, to będzie linia trendu, tak? Czyli tego można, można było od tego knota, tego knota. Czyli mamy kanał cenowy, tak? Mamy kanał cenowy, no i co? I normalnie, normalnie kanał cenowy zostaje wybity, więc co tu się wydarzyło? Powinno iść na dół, prawda? Czyli powinniśmy względem jakby strategii takiej niedzielnej, ja bym powiedział, powinniśmy lecieć na dół, tak? Czyli trend został wybity. No a tutaj co się wydarzyło? Wszystko poleciało do góry, tak? I znalazło się w tym dokładnym miejscu, które określiłem w tej analizie i cena spadła. Dlaczego tak się wydarzyło? Po prostu to jest manipulacja, to jest celowe, żebyście wpadali w takie pułapki. Teraz jak szukać takich pułapek, jak, jak widzieć na rynku te pułapki i jak y, ustrzegać się i czekać i y, wchodzić jak snajper, czyli w tym miejscu, nie w tym miejscu na sell, no to wszystkiego uczę w, w kursie. I to jest, przysięgam wam, to jest naprawdę prosta rzecz, ale trzeba pojąć i trzeba zobaczyć e, kilka podstawowych rzeczy na rynku, żeby, żeby wiedzieć, jak to, jak to działa. I teraz zobaczcie na mój wykres. Na moim, no mój wykres to jest jedna kreska, prawda, i kilka boksów. I tyle. I do widzenia. I nie ma, i nie ma tam wielkiej historii, tak? A zobaczcie na ten wykres, nie?
Zobaczcie na wykres, który był tutaj. Zaraz momencik, gdzie ja to... O, tutaj, tak? Zobaczcie na ten wykres. No to, to tu jest po prostu <laughs> jedna wielka, jedna wielka masakra. No i co, zgad-, zgadnąłbyś, gdzie wejść? No nie, no, po prostu tak. E, chciałbym wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Mieliśmy na live'ie pozycję, e, która, która jest um, na żywo. E, I słuchajcie, no ja po prostu chciałbym, chciałbym, chciałbym pokazać wam po prostu, jak to wszystko działa. I tutaj jest to wszystko pokazane na żywo, prawda? Także zobaczcie sobie, to jest pozycja. Momencik, ja przewinę tylko kawałeczek. Ok. Popatrzcie, jak ta pozycja się rozgrywa. O, momencik, tu już mamy, tu już mamy to. Popatrzcie, popatrzcie, jak pozycja się rozgrywa. Tutaj jest kasa, nie? To wszystko jest na żywo. Ja to wszystko zrobiłem dla chłopaków na żywo. Popatrzcie. Tutaj daję stop lossa na górę, prawda? Moje wejście i tak było trochę późne, bo generalnie przeważnie tu wchodzę. Tak, tutaj mamy. Ja przyspieszam tro-, troszkę ekran, żeby było troszeczkę szybciej, żeby było widać, co się dzieje. Cena sobie tańczy. Widzę, że mają parcie na dół. Jak też was nauczę tego, też wam powiem dokładnie, jak to, jak to wygląda i to dokładnie w tym live'ie jest. Popatrzcie, tutaj cena już schodzi mi na dół, pozycja zostanie zamykana. To jest dwieście, chyba tam pięćdziesiąt funtów. Cześć, tak? Pozycja zabrana, krótki ruch, ciach, do widzenia. E, I, i tyle. I, I tak to wszystko wygląda, nie? Także e, będziecie mieli jeszcze do tego wszystkiego tutaj następne materiały szkoleniowe, które ja będę udostępniał. Będziemy się spotykać na żywo i będziemy się uczyć, jak wstrzelić się w rynek dosłownie co do pipsa i, i to jest, to jest dla mnie najważniejsze i to jest um, um, podstawa. Także kochani, ten krótki odcinek, ale bardzo ekscytujący, niesamowicie jestem, jestem w totalnym szoku. Zresztą pokażę wam jeden, ja, ja mam masę takich wiadomości, ale tutaj pokażę wam jednego z uczestnika, Witold, wysyła mi prywatną wiadomość i pisze coś takiego. Cześć, jestem mega podekscytowany, twoja strategia to jedna wielka petarda. Nie ukrywam, że wcześniej byłem zrezygnowany i chciałem porzucić trading. Teraz zaczynam rozumieć wykres. Świetna robota. Dzięki, Witold, kurde, łapa w górę. Eee, <laughs> Nic dodać, nic ująć. Kochani, wszystko, um, co wam pokazuję, um, to, to jest po prostu fakt. E, Mi serce rośnie, pęka ze szczęścia. Mamy potężne forum, mamy następne forum, które będzie, um, które będzie jako inwestycja na, na długą, dłuższą metę, prawda? Czyli to będzie tu I T Investment Analyst. Jeszcze raz powtarzam, to jest nowe, nowe forum, które teraz wchodzi. Będziemy mieli tam analizy. Um, wszystko dzieje się bardzo szybko, e, niesamowicie i to jest chyba najbardziej, najprężniej rozwijające się forum w Polsce snajperów rynku, do którego serdecznie zapraszam. Kochani, jeszcze raz powtarzam, e, do końca maja jest pięćdziesiąt procent promocja, później niestety wszystko rośnie do góry. Mamy jeszcze angielską wersję tego wszystkiego, która też będzie ruszać za, za, już za niedługo. Jeszcze raz powtarzam, generalne forum dla wszystkich. Popatrzcie sobie, złoto analiza, profit tysiąc czterysta. E, Tutaj każdy pięćset plus, <laughs> prawda, pięćset pięćdziesiąt plus. Słuchajcie, czterysta, słuchajcie, wejdźcie, sprawdźcie. Ja nie będę tutaj owijał, wiecie, w złote papierki. Wszystko jest dostępne, można wejść, zobaczyć. Ja z wami się żegnam. Chciałem się z wami tym podzielić i jeszcze raz podziękować wszystkim tym, którzy są ze mną, którzy zdecydowali się, zaufali mi. Um, jest to dla mnie po prostu coś niesamowitego. Trzymajcie się, kochani, i widzę was u siebie. Cześć.